Siema, ja jestem Kamil, a wy oglądacie kanał GigacarTV. A dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zrobić takie kozackie napisy na oponach, by wasze opony fajnie się prezentowały. Także zapraszam na poradnik. Ogólnie tak, pierwsze co robimy, to oczywiście wchodzimy sobie w update naszego samochodu. Wchodzimy sobie w Exterior, czyli jakieś malowania. No i mamy taki tutaj, taki tu kod. Ja ten kod podam w komentarzu. No ale tak, żeby wam pokazać, że to działa, to najpierw muszę usunąć to, czyli napiszę na przykład jeden. Teraz już jest jedynka na tych oponach, jak widzicie. No i tak, sobie wchodzimy znowu w tą. Ja wam ten link wkleję w opisie, jak mówię. I co? Kopiujemy sobie to. Kopiujemy sobie. No i mamy tutaj. Mamy tutaj piękny tekst na naszych oponach. O to właśnie chodziło. Zobaczcie tylko, jak to się prezentuje. Wygląda to w taki sposób. Może wejdę jeszcze raz do gry, żeby wam to lepiej pokazać, bo w menu to średnio pewnie widać. Także wygląda, wygląda to właśnie, wygląda właśnie to w taki sposób. Tylko zapomniałem jedynki usunąć i została ta jedynka. No ale to też dodaje chyba jakiegoś roku. No prezentuje się to całkiem, całkiem nieźle i wygląda jak oryginalna opona. Jakaś markowa. Jak wiemy, w Car Parking nie ma takich opon, ale to tak wygląda. Także jeśli odcinek wam się spodobał, dzisiaj taki właśnie krótszy odcinek. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, suba i dzięki za oglądanie. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu guzik, przypnę ci serduszko. Dzięki.